Pozbroiły się wilczury w rozmaite kły, siekiery i inne artykuły gospodarstwa ogrodniczego. Wzmocniły dodatkowo młodymi obiecującymi Kasprzakiem i Doylem, ale po dzisiejszym meczu wiadomo już, że Beniaminek spada z Ekstraligi Żużlowej. Patryku, pytanie w takim razie do ciebie. No nie jak się mają czuć działacze i zawodnicy Wilków Krosno, bo to możemy sobie wyobrazić, ale do jak wielkiego optymizmu mają powody tutaj zawodnicy gospodarzy po tak miarodajnym spotkaniu, jeśli chodzi o play-offy?
Wiesz, no, wiadomo, tak, jak to zawsze te senior boostery są, to tutaj taki moral booster, można powiedzieć, jeden wielki ten <laughs> mecz taki cały dla tej przede wszystkim trójcy, chociaż oni tak może mniej potrzebują ostatnio tego, czyli ten zaciąg liderów, czyli Dudek, Lambert, Emil, którzy oczywiście byli niepokonani dzisiaj, Przedpełski, który dzisiaj do nich dokoptowuje, tylko tak naprawdę tracąc jeden punkcik w 4 startach, ale no juniorka na pewno nie ma się tutaj z czego cieszyć, bo jednak to na nich tą pierwszą swoją w historii startów w Ekstralidze zrobił pan Bańdur z Krosna i to też oczywiście gratulacje, więc tak naprawdę nie wiadomo, czy to zaliczyć na poczet takich udanych bardzo meczów, czy nie. No nie ma, było gdzie się wywalić oczywiście, ale błędów nie popełniano, ale właśnie no, najsłabsza drużyna i to tak naprawdę tylko dlatego, że no, ten skład 15 biegu był jaki był, to mamy wynik, no, że te Wilki ugrały te 30 punktów i więcej, bo i nie zasłużyły i tak naprawdę ci liderzy naprawdę dzisiaj fatalnie jechali poza pierwszą serią. Tak naprawdę poza pierwszą serią to Wilki po prostu nie istniały. Te kity były i przepalone, i gdzieś pochowane. Nie wiem.
Po kątach mówisz, no może do sprzątania po pierwszej lidze się przydadzą w przyszłym roku. Witajcie serdecznie, kochani, na kanale Park Maszyn. Oczywiście zapraszamy serdecznie do zostawienia nam lajka, komentarza pod tym odcinkiem.
Siemandero.
Oczywiście do subskrypcji na YouTubach oraz Twitterach w weekendy, bo zbliżają się teraz właśnie play-offy i będzie gorąco, a tam zawsze też, chociaż nie za gorąco, ale się jednak dzieje.
Oczywiście tak, patroni.pl na Park Maszyn, to tam zapraszamy do wsparcia monetarnego naszego kanału i oczywiście Żużlowa Rodzina się razem trzyma. To jest wsparcie Andrzeja Szymańskiego, akcja, której patronujemy i pewnie patronować jeszcze dłuższy czas będziemy, bo Andrzejowi naprawdę teraz nawet jeszcze bardziej chyba potrzebna jest nasza pomoc.
Tak jest, kochani. No i oczywiście przypominamy, że jesteśmy prawie już w wakacyjnym tutaj trybie. No ja już dzisiaj nie z Nowego Jorku, ale i za 2 tygodnie, bo teraz przerwa na DPS będzie w przyszłym tygodniu. Już z Patrykiem na żywo będziemy mieli przez 2 tygodnie po live'ie a propos pierwszej ligi i Ekstraligi. Oczywiście wynik 58-32. Paradoksalnie zasłużył sobie na ten kontrakt Waszek Milik na nowy sezon w pierwszej lidze już z Wilkami Krosno, bo jako jedyny tak naprawdę, Patryku, od początku w miarę przyzwoicie się prezentował. Widać, że był szybki, że się starał, no tylko, że nie wychodziło co innego za to ci prawdziwi liderzy, jeśli chodzi o Wilki, czyli Jason i Andrzej. Razem chyba co, 7 razy przegrali 5-1?
Coś takiego będzie, ale też tu wracając do Milika, który powiedział w tej mix zonie słynnej po meczu, że no jak u nas, my tak próbujemy robić taki tor, to nam <laughs> wlepiają kary, a tutaj dlatego właśnie tak się czuł znakomicie na początku, bo właśnie była ta tarka, było ciężko, ale właśnie do takich warunków przyzwyczajeni są zawodnicy właśnie krośnieńscy i o tym właśnie mówi Wilk, że my jesteśmy facety, czy jakoś tak powiedział.
Mhm. A.
I musimy się trzymać habet, nie wiem, dobra, to już zmyślam teraz, ale w każdym razie, że jak facet, to nie ma co płakać, bo chłopaki nie płaczą, tylko zaciskają zęby i jadą. A Wiktor Lampart?
Mm.
Co? On facetem nie był dzisiaj? Jak to było dzisiaj?
Nie no, był facetem i no, że w tym biegu 10.
A.
to generalnie tam pokazali się ci, którzy niby są tymi prawdziwszymi. Patrzę tutaj w stronę oczywiście Andrzeja Lebiediewa. Tak czy siak, w zasadzie te dwie trójki zdarzyły się takie, można powiedzieć, to były takie ciekawostki tego spotkania, bo właśnie Milik robi Przedpełskiego w czwartym. Wcześniej Bańdur po dość takiej podskakującej jeździe szarpanej robi tę trójeczkę w biegu juniorskim, ale mówię, pierwsze moje wrażenia już po pierwszym biegu były takie, że no zrobili tutaj rewanż chłopaki z Torunia, tym z Krosna i pokazali, że na tych wertepach u siebie oni też potrafią wygrać i to jeszcze wyżej oczywiście. Natomiast już od tego biegu piątego, od drugiej serii tak naprawdę to była kanonada, jeśli chodzi o zespół gospodarzy. Nic ani tutaj ani razu nie potrafili zagrozić zawodnicy krośnieńscy, oprócz oczywiście tutaj najładniejszego, tej części najładniejszej tego spotkania, bo coś się działo w dwóch biegach. Mam tu na myśli, Patryku, <laughs> wiesz jakie biegi dokładnie?
No ja wiem, że był pościg czwartego zawodnika za swoim motocyklem, to na pewno tutaj się działo, czyli właśnie wspomniany już pan Bańdur, który jeszcze raz gratuluję tej trójeczki, który upadł i tak, no ktoś tam na Twitterach pisał, że raczej tam zgrywał ogony na WF-ach, ale jednak po przewrocie w przód poleciał do przodu i może to nie biegł, ani nie szedł jak Korzeniowski, ani nie biegł jak kto tam, Urbaś, ale gdzieś tam zdążył tak zbiec, więc jakby tutaj cała chwała dla chłopaka, który jeszcze się dużo uczy, ma przed sobą nauki, ale już pokazuje jednak zaciętość i to, że że ma papiery na jazdę.
Ojej.
Wiadomo, teraz też buchnęła informacja, że będzie wypożyczony do Unitarnów do końca sezonu, ale właśnie, to tak niestety wyglądało, że te wilki, no tępe dzisiaj te zębiszcze były, bo nawet ten lider, ten z prawdziwego zdarzenia, ten kapitan, ten wielki bojownik, wojownik Andrzej Lebiediew, który tak przed meczem mówił o tym, że póki piłka w grze, to bramki dwie, a bilety drogie.
Ale ty mi nadal nie odpowiedziałeś na pytania, które to te biegi były najgorętsze, panie kolego.
No, jeden powiedziałem już teraz, a teraz, ale ja wiem, straciłem tą ścieżkę przez chwilkę. Dziękuję ci, że rzuciłeś mi tu cukierkiem <laughs> i tak, i mogę wrócić na tory.
Kolejne.
No i oczywiście dziewiąty, tak? Dziewiąty, który, no ty tak troszeczkę prześmiewczo na ten bieg patrzysz, bo tam Przedpełski się tasuje z Doylem, 4 mijanki aż mamy na 7 w całym meczu, więc fatalnie. Jeszcze jakby wyrzucić ten dziewiąty bieg, to już w ogóle w 14 biegach 3 aż na Motoarenie, ale tutaj się dzieje o tyle, że Przedpełski w trakcie biegu uczy się, jak tego Doyle'a potraktować i w końcu ten jeszcze go na końcu żegna takim psztyczkiem w tyłek, można powiedzieć, tym przednim swoim kołem.
Musnął jak Kasprzak Milika swego czasu, tak? Na wyjściu z łuku.
Dokładnie. I tyle go widziano, bo tak naprawdę i Doyle też w większości jednak tych swoich biegów nie istniał. Ta trójeczka na końcu, w ogóle nawet tego 15 biegu nie liczył, więc no, taki to mecz dzisiaj był.
A propos Torunia i właśnie kolejnego biegu, o którym tutaj nieśmiało mówiłem, czy który nieśmiało sugerowałem, no to był ten bieg 10, gdzie tak naprawdę pięknie jechał Lampart, który wraca po tej kontuzji i oczywiście to Krosno. Więc ciekawe, jakby się zaprezentował, gdyby to był mecz o jakąś większą stawkę. Natomiast tutaj bardzo sobie nieźle radzi w biegu 10, ale popełnia błąd w sensie taki, że odjeżdża na tą ścieżkę, która nie jest najszybsza, jeśli chodzi o zewnętrzną, i Andrzej Lebiediew podjeżdża bardzo ostro pod niego. Komentatorzy sugerowali, Patryku, że za ostro, że tam po prostu za bardzo sfrustrowany Andrzej Lebiediew był sezonem, może mu bułka na śniadanie źle weszła, czy w ogóle nie. A jak ty widzisz tę akcję? Czy to było po prostu, to był ten żużel, który lubimy?
To jest ten żużel, który lubimy i ten Andrzej, którego lubimy, bo właśnie on tak gasł, był taki bieg, gdzie fatalnie jechał, jak zgrywał jakieś ogony za najgorszymi swoimi juniorami ze swojej drużyny, a były takie właśnie jak ten 10. bieg, gdzie naprawdę śmignął i Dudka na dystansie i potem właśnie Wiktora po wewnętrznej, ale w swoim stylu. Po prostu to jest Andrzej Lebiediew, nie wiem, z tego roku z Grand Prix, przecież ostatnio też w Molili też znakomite takie akcje pokazywał, nieraz mijał właśnie tak ostro, wchodzi, więc to jest po prostu jego styl moim zdaniem, a nie jakaś frustracja sezonem. Nie ma to, jak sobie chcemy dopisać po prostu jakieś rymowanki na koniec sezonu, żeby coś się klikało, żeby ładnie, pięknie nasze słowa wyglądały tutaj w tym w tym takim wpisaniu się w złotoustość żużlowskiego dziennikarstwa.
To jest, <laughs> widzę, że ty chcesz im za chwilę dorównać, ty się nie bij tutaj z nimi, słuchaj, bo to jest nierówna walka.
Co? Ja właśnie... To jest dopiero hipokryzja.
<laughs> W każdym bądź razie, a propos pozostałych zawodników, to chyba tutaj jednak ten występ Roberta Lamberta w biegu 14 jest odpowiedzią na to, że z tych wszystkich liderów trzeba było pokazać, że jednak, czy inaczej, trzeba było go rozjeździć, bo Dudek i Sajfutdinowem sobie wrzucili na luz po 4 seriach i w biegu 15 w końcu Milik z Doylem na 5-1 przyjechali juniorów, czy Heiselberga oczywiście i Afelta, natomiast Robert Lambert wyglądał dość pozytywnie, ale powiem ci szczerze, ja mam nadal obawy, jako na pewno nie antyfan Torunia, czy fan to zależy kiedy. Dudek jeździ, więc niby powinienem być w tej 1/7 czy 8, natomiast powiem ci szczerze, że tam trochę jeszcze coś mnie tutaj... Dobrze, że ten Dudek sobie tak grabi ostatnio pozytywnie i coraz większe sygnały wysyła, solidniejsze w stosunku co do Dobruckiego, żeby go jednak powołać na DPS, ale Robert, no dzisiaj niby dobrze, ale czy to będzie już ten Robert na playoffy?
No nie, ja myślę, że tutaj nie ma co za bardzo przesadzać z tym wychodzeniem gdzieś do przodu. Fajnie, że te play-offy się w końcu trafią. W sensie, no nie, że pierwszy raz, ale że po fatalnym początku sezonu. Ja nie mówię, że ja nie chcę wracać do tego, że ja gdzieś tam wieściłem, że będzie słabo i że będzie siódme miejsce jakieś, ale daleko nie jestem.
No, no.
Myślę, że te Unia Leszno jeszcze może się pokazać, tym bardziej, że mają bardzo ciężki ostatni mecz wyjazdowy do Gorzowa, Torunianie, więc zobaczymy, co tam Leszno zrobi w ostatnim swoim meczu.
Toruń. Mhm.
Wiadomo, dzisiaj też będziemy mówili o tym, że przecież w końcu pokonali tą Spartę Wrocław, co zapraszamy już na kolejny odcinek.
Ale to nie tak jak taj kibica.
Tam... <laughs> Tak. I będzie o tym też, kochani, także już spoilujemy, zapraszamy, oczywiście klikalność zapewniamy. I po prostu myślę, że tutaj więcej niż połówka, przepraszam, ćwiartka, to tutaj nie pójdzie po meczu, bo niestety, ale chyba są za słabi. Wydaje się, że trafią na, jeżeli w ogóle tak będzie, no to na ten Lublin w najlepszym wypadku. I tutaj nie widzę zbytnio szans, a już jak już teraz Kubera w formie, juniorzy też rozjeżdżeni, zaraz będzie mistrz świata juniorów przecież już dwukrotny, to nie widzę tutaj szans na jakieś niskie porażki, a Leszno z racji tego, przepraszam, nie Leszno, tylko tak, Leszno, że się wzmacnia teraz i coraz lepiej to im wygląda, to u nich wygląda i pokonali tą Spartę Wrocław, to nawet jakby z tego szóstego miejsca, to myślę, że tutaj będzie lucky loser, jeżeli już.
No, no.
A co w takim razie powiedzieć o tych Wilkach Krosno? Może inaczej, czy ktoś tu się nadaje na tę Ekstraligę? Czy Jason i Andrzej jednak, bo wiadomo, że będą pewnie chcieli zostać i rozmaite GKM-y czy Grudziądze już sobie na nich ostrzą apetyty. Natomiast szkoda trochę tego Jasona, że on tak gaśnie, Patryku, jednak mimo wszystko, bo wiadomo, że Krzyśka Kasprzaka nie ma. Ile by tych punktów zrobił w Toruniu? Ano nie za wiele, ale może z jakieś 6 czy 7 w 6 startach by skapnęło, kto to wie. A tutaj Jason chyba tak jak w Grand Prix ostatnio, taki w lidze zaczyna troszeczkę cieniować, bo przecież i ostatnie spotkanie z Lublinem u siebie, ale no tam pierwsze trzy biegi to były 3 razy 5-1. Wcześniej ta forma tak naprawdę mu pikowała w dół tak w połowie sezonu, bo tam właśnie też od meczu z Lublinem, ale na stadionie Koziołków, ale też z Grudziądzem czy z Częstochową, no wcale takie słabe nie były, a tutaj?
No tak, to wiesz, to jakby nie było, to prawie 2-0 średnia, to nie jest jakiś zły przecież sezon Doyle'a, to jest 20 zawodnik w tej chwili ligi, więc no tym bardziej, że ja nie lubię tam nazywać ludzi złotówami, ale że on jednak idzie tam, gdzie kasa i gdzieś tam próbuje pod jakimś płaszczykiem niby teoretycznie jakiejś tam walki sportowej wybierać sobie kluby, no to jednak tutaj chyba poszedł typowo za podpis i za stawkę punktową.
Mhm.
I pewnie tak samo będzie za rok, bez sentymentów zakładam, że odejdzie z Wilków i znajdzie sobie jakieś miejsce, no bo nie można z taką średnią, już cokolwiek by nie mówili o nim, to jeszcze jeden mecz tylko do odjechania i ta średnia mu choćby 0 punktów zrobi w ostatnim biegu meczu, nie spadnie, więc spokojnie się utrzyma, a Andrzej Lebiediew za waleczność też pozwoli mu zostać tutaj.
Czyli nie wiem, w twoim zdaniu Jason Doyle to jest fenomenalna druga linia?
Nie, no to
Dalej lider, tak?
jest final, tak dalej, lider pewnie.
Ale w Grudziądzu.
No tak, o.
No dobrze, no to tu się zgodzimy.
No, na przykład.
A właśnie Andrzej Lebiediew. Wiadomo, że tutaj u niego problemem jest to, co zresztą mówił w wywiadach, że nie zna tych torów po prostu. On jest walecznym zawodnikiem, ale kompletnie tego sprzętu nie potrafił dokleić. Czy ty widzisz właśnie jego dalej w Ekstralidze właśnie może jako ta druga linia, żeby jednak jechał tam chłopak, tu jego miejsce?
No druga linia, tylko że właśnie, problem jest chyba to, że jednak ma paszport niepolski, więc tutaj no jak dobiera się...
A mówi lepiej niż nie jeden Polak.
Tak, i to przecież czasami naprawdę pięknie słowa dobiera. Zresztą był u nas w wywiadzie, zapraszamy oczywiście, jak sobie przegrzebiecie na Parku Maszyn, wpiszecie Lebiediew Andrzej, to tam dość nawet nieźle klikalny był ten wywiad u nas po meczu z Unią Leszno w pierwszej kolejce. W każdym razie jakby Jak bierzesz Stranieri, to powinien być lider, tak? Więc taki Andrzej to jako doparowy, no to naprawdę musiała być drużyna właśnie coś tak typu, nie wiem, Apator Toruń, tak? Gdzie ma Dudka jako Polaka, który jest tym liderem, czy Wrocław, no ale to wiadomo, że to są zespoły, które tą kadrę już praktycznie mają ustawioną na przyszły rok. Chociaż ja wiem, taki za Przedpełskiego jakby wszedł i ten Wiktor został na U24, co myślisz?
No
Może Toruń.
kto to wie? <laughs> Ale to jeszcze cały odcinek będziemy musieli, słuchaj, panie kolego, o tym zrobić.
Tak, tak.
Dajcie znać, kochani, co wy sądzicie o tym spotkaniu. Oczywiście zostawcie nam lajka, jeżeli to nie spowoduje u was żadnych turbulencji, czy komentarz właśnie, bo my je czytamy. To nie jest tak, że mamy je gdzieś, żeby tylko był ten viral. Nie, nie, my też się uczymy, jeśli chodzi o to. No i oczywiście subskrypcja zawsze, ale to zawsze mile widziane, pomagają pozycjonować nam ten nasz żużlowy barłóg.
Łapki w górę, oczywiście dzwoneczki, Twitter, Instagramy, tam też rośniemy ostatnio w siłę. Dzięki wam, kochani, oczywiście zapraszamy tam też. I patronite.pl łamane na Park Maszyn, wsparcie monetarne naszego kanału i Żużlowa Rodzina się razem trzyma, wsparcie oczywiście dla Andrzeja Szymańskiego non-stop. Błagamy, prosimy o pomoc dla tego byłego zawodnika, który Unii Leszno między innymi, który no teraz też dość ciężki okres przechodzi i to wszystko jest właśnie pokłosiem 2001 roku w Rybniku.
Jeżeli będziemy w stanie mu pomóc, kochani, wspólnie, to być może w końcu ziści nam się to marzenie zrobienia takiego prawdziwego odcinka retro z zawodnikiem, który pamięta doskonale jeszcze te czasy i to wszystko czuje. To tyle. Dziękujemy serdecznie za uwagę. Do zobaczenia już w kolejnych odcinkach, oczywiście w tym, co Patryk już zapowiedział, na przykład Wrocławia z Lesznem.
Trzymajcie się i wspaniałych emocji życzymy przy okazji meczów waszych drużyn. Trzymajcie się. Pa.
Ciao.